Co to?
O, kochanie. <laughs> A, nie wiem. No chodź, dołącz.
Co?
Tak, co? O rany, to jest wrzątek! Czyś ty oszalała?
Nie używamy tego. Skąd się to tutaj wzięło?
Nie mam pojęcia! Moje oczy!
Czekam na jakieś wyjaśnienie.
No nie wiem, to nie jest moje! Może to kuzyna, gdzie to znalazłaś?
W twoich rzeczach.
A, pamiętasz, jak wyjechałaś z miasta, a mój kuzyn u nas nocował? Pewnie to on zostawił.
Masz 5 minut. Idę cię spakować.
Kochanie, proszę, pogadajmy spokojnie.
Zamówiłam taksówkę, pewnie czeka już przed domem.
Kochanie!
Zrywam zaręczyny. To koniec. Masz. O i... Nie zapomnij najważniejszego. Jeśli przyszedłeś tu... O, babcia Helen. O, jak miło.
Chciałam ci zrobić niespodziankę.
O, jasne. Ale wszystko dobrze? Mam wrażenie, że jakoś ciężko oddychasz.
Serce nie bije już tak jak dawniej. Czasem zawodzi.
O, jesteś niemożliwa.
Wybacz, że tak bez zapowiedzi, ale chciałam poznać twojego chłopaka. Tyle o nim opowiadałaś. Więc gdzie on jest? Gdzie on jest?
No, my nie jesteśmy już razem. Babciu, hej, hej.
O.
Teraz. Właśnie, teraz właśnie nie jesteśmy razem, bo wiesz, on akurat wyszedł do sklepu kupić coś i no. Dobrze, więc teraz pójdę zadzwonić i zaraz do ciebie wrócę, okej? Rozgość się tu i uspokój się, dobrze?
Hej, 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 zaczekaj proszę.
O co chodzi?
Cóż, przyjechała moja babcia, babunia Helen.
W zielonym płaszczu?
Tak, wiesz, ona ma słabe serce i boję się, że kiedy dowie się o naszym rozstaniu, pogorszy jej się. Więc pomyślałam, że może przez jeden dzień moglibyśmy poudawać, że wszystko jest w porządku i... O rany. Mówiąc to, zdałam sobie sprawę, jaki to głupi pomysł. Nieważne.
W porządku.
Mówisz serio?
Tak. To głupie, ale zróbmy to. Muszę tylko w jakiś sposób przemycić tę walizkę.
Okej.
Witam pani Wrexham.
Czy to ty, Mike?
Tak, nic się w tej kwestii nie zmieniło.
O, smukły, silny, szeroki w barach. No i ten czarujący uśmiech. Kochana, kogo ty chcesz nabrać?
Co masz na myśli?
Co? To nie jest twój chłopak. Jesteś jej sąsiadem albo jakimś znajomym?
Dlaczego nie chłopakiem?
Dlaczego?
Właśnie, dla...
Pokażę wam.
A, hej!
Spójrzcie! Jak wy razem wyglądacie? Przystojny mężczyzna i malutka szara myszka.
Babciu...
Niestety to prawda. Jesteś bardzo blada, a twoja twarz nie ma za grosz wyrazu. Czy ty się dobrze odżywiasz?
Myślę, że babcia trochę przesadza.
Tak myślisz? A ta dziwna fryzura?
Co?
I ten rozciągnięty sweter? Tobie się to podoba?
Ej, tak, naprawdę lubię taki styl.
Dzięki.
Dobrze.
Babciu, słuchaj, Babciu. Hej, babciu,
To jest ten twój super styl? Serio? Przetarte spodnie?
Babciu.
I ta koszula nocna z kreskówkami?
Babciu.
Kochanie, a masz tu coś? Odrobinę kobiecego? Co?
Babciu, ale ja lubię te rzeczy.
O.
I wyglądasz w nich fantastycznie.
Jak długo chcecie ciągnąć tę farsę? Waszej dwójki kompletnie nic nie łączy, to widać.
Skąd niby babcia to wie? Mieszkamy tu razem od roku.
Tak.
O, tak. Więc gdzie twoje rzeczy? Ha? Ha?
No, one...
Hmm?
Zgubiły się.
Tak, na lotnisku.
Tak, byłem w podróży służbowej. To było niezłe. A, zabawna historia.
Co za głupia wymówka. Dosyć. Żegnam, wracam do domu.
Czekaj, babciu. Czekaj, babciu. Nie rozstawajmy się w ten sposób.
Nie zostanę w domu, w którym jestem oszukiwana. Przynajmniej dobrze ci zapłaciła?
Babciu, jesteś nie do zniesienia.
Nie do zniesienia. Bo odkryłam twoje wstrętne kłamstwa? A może myślałaś, że chronisz moje serce? A zrobiłaś gorzej.
Babciu, uspokój się. Zupełnie nie ma się o co martwić. Moja walizka właśnie przyleciała, ale nie miałem czasu, żeby ją przynieść. Dotarła dzisiaj.
Dość tych kłamstw! Dłużej tego nie zniosę.
Mieszkamy razem od roku i jesteśmy zaręczeni.
Zaręczeni, jasne. A gdzie pierścionek? No, miałam rację. Wasza bajeczka nie klei się, bo wymyśliliście ją w pośpiechu.
Oto i on. To właśnie jej pierścionek.
Okej.
Jaki kolor lubi Eni?
Granatowy?
A jej ulubiony film?
Titanic.
Jak miał na imię pies, którego dostała ode mnie?
Wiedziałem to. Skoczek!
Opamiętałaś?
Oczywiście, że tak. Pamiętam o wszystkim, co dla ciebie ważne.
Więc co u licha robiłeś na zewnątrz z tą okropną walizką, wsiadając do taksówki, którą ja przyjechałam? Ha?
Okej. Eni i ja pokłóciliśmy się.
I wtedy zerwaliśmy zaręczyny.
Jasne. Czemu?
Bardzo cię proszę, nie roztrząsajmy tego teraz.
Eni myśli, że ją zdradziłem.
A, w takim razie nie potrzebuję już żadnych wyjaśnień.
Ale to nieprawda. Bardzo kocham Eni.
Wspaniale, i co z tego? To nie zmienia faktu, że wy dwoje do siebie nie pasujecie. Ani, spróbuj to zrozumieć. Chcę, byś była szczęśliwa i chcę, byś była z kimś, kto będzie cię kochał taką, jaka naprawdę jesteś.
Ja kocham ją taką, jaka jest. Uwielbiam, kiedy mruży oczy, gdy spogląda na słońce. I kiedy myśląc zawija sobie włosy wokół palca. Kiedy śpiewa pod prysznicem. Kiedy w nocy przytula mnie, by się ogrzać. Kocham jej śmiech, jej pieprzyka na łopatce. Jej rysunki. Tak. Zobaczcie. To mój ulubiony. Dała mi go. Na pierwszej randce.
Wciąż go masz?
Tak, oczywiście, że tak. Ponieważ cię kocham.
Okej, to już nieważne, bo przecież zdradziłeś mnie, prawda? Albo chciałeś to zrobić, nie wiem, ale to są tylko puste słowa.
Okej. Czytaj.
Mike, to jest dość upokarzające.
Przeczytaj. Przeczytaj dokładnie, z czego jest zrobiona.
No, jest zrobiona z lateksu, to co?
Jak to co?
Nieważne.
Pamiętasz dokładnie początek naszej znajomości, prawda?
No.
I pamiętasz, że rok temu wezwaliśmy w nocy karetkę z mojego powodu, bo...
O, czyli naprawdę jestem taka szczęśliwa.
To nie jest zabawne, prawie umarłem.
O nie, jestem szczęśliwa, że masz alergię.
Nie,
Chodzi o to, że wiem, że mnie nie zdradziłeś, bo masz alergię.
Nie, Eni, nie zdradziłem cię, bo jesteś najlepszą dziewczyną na tym cholernym świecie i kocham cię jak szalony.
Cholera. Tak mi... Trochę mi wstyd, że... Znaczy, no wiesz... Przepraszam. Po prostu bardzo się bałam.
Czego się bałaś?
No, takich tam. Ślubu, przyszłości, wszystkiego. I powiedz proszę, Jak mogę ci to wynagrodzić?
Podaj mi rękę.
Słodkie, słodkie dzieciaki. Przepraszam. Teraz wiem, że wasza miłość jest szczera. Cieszę się. A ten dzień niech będzie nauczką dla nas wszystkich. <laughs> A moje serce bije dziś jak nigdy. Pa, pa.
Uważaj na siebie, babciu.
Co to? Coś ty za jeden.
Nie krzycz.
Kim jesteś?
O, kotku, mówiłeś coś do mnie?
Wow, czekaj. Czekaj, czekaj.
Co? Co się tu dzieje?
No więc... Karen, ja nie wiem, nie mam pojęcia, ja...
Jestem jego kochanką.
Co? Hej, nie.
Kochanką?
Tak, kiedy przyszłaś, kazał mi się schować pod łóżkiem. Wybacz, nie wiedziałam, że jest żonaty.
To kłamstwo. Ona kłamie. Wcale tak nie było. I hej, hej, ochryj się tym już.
O rany, jak mogłeś mi to zrobić? To nasz miesiąc miodowy.
Pierwszy raz w życiu widzę ją na oczy. I w ogóle się nie znamy, przysięgam. Dobra, a jak mam na imię?
Billy.
O.
Boże, nie do wiary! Boże, nie do wiary!
Ale skąd? O, no weź. Widzisz, tu jest moje imię. Naprawdę nie znam tej dziewczyny. Przeszła na nasz balkon z sąsiedniego pokoju. Daj spokój, to jakieś głupie żarty.
Przestań! Tylko pogarszasz sytuację!
Czekaj, udowodnię ci. Dalej, dalej idziemy.
Hej, co ty wyprawiasz?
Udowodnię ci.
Nie dotykaj mnie!
To jakiś cholerny żart. Otwórz te drzwi.
Nie mogę.
Otwórz ten cholerny pokój!
Otworzę pokój, jeśli go sobie wynajmiesz.
Daj mi ten klucz. Natychmiast.
Może w takim razie sam go poszukaj. Przecież to lubisz.
O, przestań.
Ale dlaczego? Dlaczego mi to zrobiłeś?
Do reszty zwariowałeś?
Chodźmy.
Zostaw mnie!
Sama zobacz.
Nic z tego nie rozumiem.
Skarbie, naprawdę nie wiem, po co on urządza tę całą szopkę.
Może przeszła z innego pokoju.
Jezu, Billy, nie jestem Spidermanem. To skrajny pokój. Po prostu się przyznaj. Powiedz swojej żonie, że ją zdradzasz.
Nie, to nieprawda.
Nie mogę!
No i proszę, nieźle ją wkurzyłeś.
Karen! Karen, proszę, pozwól mi wyjaśnić. Ja naprawdę nie wiem, co tu się dzieje.
O, czego nie wiesz? Zgubiłeś się we własnych kłamstwach?
Nie okłamałem cię! Przysięgam, udowodnię ci to!
Znajdź dobrego prawnika, bo zamierzam odebrać ci wszystko, co masz. Wszystko!
Kochanie, uwierz mi. Ona chce mnie wrobić.
Ta jasne! Jesteś niewinny i nie zrobiłeś nic złego. Czysty jak łza, jak zwykle. Co jest z tymi drzwiami?
Daj, ja spróbuję.
Lepiej zadzwonię na recepcję. Tak. Chcę rozmawiać z menedżerem. 712. A kochanie, o...
Ups.
Jak to zrobiłeś? Tą kartą można otworzyć wszystkie pokoje?
Nie. Tylko ten wynajęty.
Skarbie, ja wszystko ci wyjaśnię, to nie tak, jak myślisz. Ja tylko...
Czyli to wszystko to jest twoja sprawka? Myślałaś, że dziewczyna udająca moją kochankę pomoże ci wyciągnąć ode mnie kasę?
Nie, źle to odebrałeś. Ja...
Chcesz rozwodu? Zamierzasz mnie pozwać? Wiesz, co ci powiem? Nie ma sprawy. Widzimy się w sądzie. Oczywiście, kiedy już stąd wyjdziesz.
Co masz na myśli? Co ty wyprawiasz? Przestań! Nie! Billy, otwórz te drzwi! Kochanie, proszę, nie rób mi tego! Billy! Nie! Otwieraj natychmiast, Billy, skarbie, proszę, nie rób mi tego! Otwieraj drzwi! Billy, otwieraj drzwi! Proszę, kochanie! Nie zostawiaj mnie tu! Billy, wracaj! Nie możesz mi tego zrobić! Otwieraj!
O nie.
Nie! Co to?